Polski Ład, czyli stary, dobry bezład. Nie będzie optymistycznie, oj nie. No bo nie od dziś wiadomo, że nie można mieć samych sukcesów. Nie może mieć ich także obecny rząd, jak również obecnie rządząca partia, jak również wreszcie, w co może najwierniejsi zwolennicy wodza nie będą mogli uwierzyć, także Jarosław Kaczyński nie może mieć samych sukcesów. A sukcesów tych dotąd było co niemiara. Zerknij, drogi słuchaczu, w wolnej chwili do strategii na rzecz odpowiedzialnego rozwoju, jaką sformułowali nasi rządzący pięć lat temu. Czego tam nie było? Mieliśmy być krajem miodem i mlekiem płynącym. Pan premier huknął młotkiem w stępkę nowego promu w Szczecinie, bo mieliśmy być morską potęgą. Potęgą. No cóż, od tego czasu stępka leży sobie spokojnie na nabrzeżu i na potęgę rdzewieje. Taka to potęga. Nie wyszło z potęgą morską, no to może z elektrycznymi autami sobie poradzimy lepiej. Hmm, lepiej? Lepiej nie mówić. Miało być ich milion, zdaje się, że wydaliśmy parę milionów na opracowanie dość pokracznych projektów karoserii. To chyba nie były miliony najlepiej zainwestowane. Zainwestowane? No właśnie. Stopa inwestycji jest zbyt niska, oznajmił premier jakieś pięć lat temu. My będziemy mieli stopę inwestycji na poziomie dwudziestu pięciu procent. Tak? Kolejny sukces na miarę poprzednich. Sami sobie zobaczcie, jak wzrosła stopa inwestycji przez minione lata. Podpowiem wam, nie wzrosła. W dwa tysiące dwudziestym roku była na najniższym poziomie od dwudziestu pięciu lat. Ale wbrew temu, co moglibyście sobie pomyśleć, partia nam panująca tak naprawdę ma sukcesy. Sukcesy dla mnie, przyznam, niezrozumiałe. Tam, gdzie inni gładko wywalają się na zbity, no, na zbitą twarz, na byle jakich ośmiorniczkach, to ci radzą sobie z odzyskiwaniem równowagi z istną gracją baletnicy. Ileż już było takich samobójczych strzałów do własnej bramki, a tu nic. I nawet gdy okoliczności oraz ambicje koalicjantów spychają PiS do narożnika, usłużny element opozycji rzuca lewicowe koło ratunkowe. Mając zabezpieczone pieniądze z Unii, tej wyimaginowanej ponoć wspólnoty, można snuć dalsze plany panowania i układania na nowo polskiej rzeczywistości. Nowa polska rzeczywistość, jak się dowiedzieliśmy w weekend, będzie układana na nowo przy pomocy Polskiego Ładu. Oj, będzie się działo. Złośliwi śmieją się, że jest to wzorcowy oksymoron. Do suchego deszczu i żywego trupa doszedł Polski Ład. Ci, którym nie chce się już silić na złośliwości, zagłębiają się w tajniki tego ładu i niczym z listków herbaty u wróżki próbują odczytać przyszłość. Kłopot w tym, że wielu szczegółów jeszcze nie znamy, więc te nasze listki herbaty, z których próbujemy wróżyć, są zanurzone w mętnej wodzie i trudno dojrzeć klarowny kształt. Coś tam jednak majaczy, coś tam jednak widać, I o tym, co widać, będę pewnie chciał nagrać parę kolejnych odcinków. Wyraźnie widać, że, jak to określił był pan premier, rodzina jest w sercu programu partii rządzącej. Można to poznać między innymi po tym, że gdy komuś się urodzi drugie, trzecie i każde kolejne dziecko, to pomiędzy dwunastym a trzydziestym szóstym miesiącem życia dziecko takie będzie kurą znoszącą złote jaja, a dokładnie dwanaście tysięcy złotych. Coś jak opóźnione becikowe, bo dopiero od dwunastego miesiąca, ale w wersji turbo, bo nie tysiąc, a dwanaście tysięcy. Czyli właściwie nie tyle becikowe, ale jak przytomnie zauważyła moja żona, raczkowe, bo dziecko w tym wieku raczkuje. Wiadomo, jak ma się dzieci, to pieniądze się przydają. Jak się nie ma, to zresztą też się przydają. Nie wiadomo jednak tak do końca, po co ten program. Jakie problemy rozwiąże? No, może poza sfinansowaniem żłobka. Na przedszkole się nie nada, bo dziecko idzie do przedszkola jak ma trzy latka, a więc już po raczkowym, które należy się do trzeciego roku życia właśnie. Być może, gdy już Lotos da się scalić z Orlenem, gdy Energa już zostanie w całości wchłonięta przez ten konglomerat, gdy już się wymiecie ostatnie niedobitki tak zwanej totalnej opozycji z Polska Press, kolejny biznesplan prezesa Obajtka obejmie sieć odpłatnych żłobków narodowych. No to by miało biznesowe ręce i nogi, a nazwę już mam. Te żłobki to żłobajtki. Były orliki niesławnej pamięci Tuska do haratania w gałę, będą żłobajtki do wychowywania młodego pokolenia. Robienie dzieci wydaje się rozsądną opcją biznesową, wdającej się przewidzieć przyszłości, bo do tych dwunastu tysięcy trzeba też doliczyć dopłaty do kredytów mieszkaniowych uzależnione od liczby dzieci. No i pięćset plus co miesiąc i trzysta plus na rozpoczęcie szkoły. Dzieci to przyszłość, mawiano. Dziś chciałoby się powiedzieć, że dzieci to biznes przyszłości. A w niedalekiej przyszłości opowiem wam więcej o Polskim Ładzie, o przedziwnej mieszance pomysłów, która może kształtować naszą rzeczywistość dłużej, niż niejednemu się wydaje. Do usłyszenia.